Witam w szybkim omówieniu zmian aktualizacji Sons of Attila do gry War Thunder. Zostało dodane nowe węgierskie subdrzewko do drzewka włoskiego, które składa się na jedenaście nowych węgierskich czołgów. Poza tym zostało dodane dwanaście nowych pojazdów naziemnych dla pozostałych nacji. Dodatkowo też dodano je- dziesięć nowych samolotów. Flota otrzymała nową maksymalną szóstą erę wraz z siedmioma nowymi okrętami, a z helikopterów zostały dodane trzy węgierskie Hindy, jak i dwa całkowicie nowe helikoptery, które się składają na dwa warianty na sztukę. Z map dodano dwie nowe lokacje. Czołgową lokację poligonu dwa dwa siedem jeden i lotniczą arenę skalnych filarów. W tej aktualizacji całkowicie przebudowano drzewko badań. Ogólny zamysł dla tych zmian było zmniejszenie ilości grindów przez po prostu powsadzanie większości pojazdów do folderów. Więc teraz macie mniej grindu, możecie się cieszyć. Przy okazji wraz ze zmianami drzewka zmieniono grafiki dla pojazdów na kartach statystyk. Dodano przebudowany system R W R dla samolotów, jak i dźwiękowy system ostrzegawczy na samolotach w formie głosu, który możecie konfigurować sobie w ustawieniach dźwięku. Z efektów wizualnych dodano dymek po wystrzale z większych dział, a te mniejsze karabinki są teraz zdolne do pokazania, jak są gorące i przegrzane. Okręty otrzymały customizowalne bandery, które możecie kupić za golda lub przy niektórych przypadkach odblokować za małe kłyściki. Dodano mechanikę dynamicznych kosztów napraw. Im krótszy czas życia pojazdu, tym mniej płacisz za naprawę pojazdu. I na koniec wspomnę, że dodano nowe osiągnięcia Steam, jak i gaijin kropka net. To jest to samo w praktyce. Mam nadzieję, że taki szybki i troszeczkę szybszy od innych przegląd aktualizacji Wam się podobał. Życzę miłego grania w nową aktualizację do W T K i możecie napisać, jak się Wam podobała. Pamiętajcie o lajku, subiku. Widzimy się w kolejnych materiałach kiedyś. Cześć!